Dzień dobry moi drodzy, witam was w drugim dniu Vlogmasa. Dzisiejszy poranek był dosyć ciężki, bo przyjechała firma, która miała mi wyciąć dwa drzewa. Niestety jakiegoś sprzętu zapomnieli, mają w piątek przyjechać, a ja dzisiaj idę się przejść na spacer po wałach. Stwierdziłem, że dzisiaj jest dobry dzień na to, żeby się przejść. Od jakiegoś czasu mam taką tablicę i co jakiś czas na niej zapisuję rzeczy do zrobienia. Uznałem, że ostatnie rzeczy, które tutaj były, były zbyt daleko w czasie i powinienem zacząć pisać te najbliższe rzeczy, żeby się po prostu nimi zajmować. To, co teraz będę miał po prostu w najbliższym czasie, tak jak prawo jazdy, które robię, czy na przykład wyjście gdzieś z Pauliną. I zmazałem tam to wszystko, co było niepotrzebne i na nowo wszystko ustawiłem. Jest to przydatna rzecz, taka tablica, bo jakby macie na widoku i przypomina wam to, co macie zrobić. Tylko nie piszcie tak jak ja wcześniej, piszcie te najbliższe rzeczy, które są najszybciej. Żeby nie było, Paulina też jest i niedługo będzie ze mną gdzieś wychodzić, ale na razie idzie na drugą zmianę do pracy. Ale w poniedziałek już masz na pierwszą zmianę, więc będziemy mogli po pracy gdzieś pójść.
Tak. To już wstaję o godzinie czwartej trzydzieści.
W sobotę za to idziemy razem. Jedziemy w górę, więc, więc będziemy w górach, spędzimy razem czas. Poza tym Paulina wpadła na pomysł, żeby udekorować nasz pokój. Będziemy jechali pewnie po poniedziałku po jakieś dekoracje do Pepco albo do Action, tak?
No.
<laughs> Gdzieś gdzie jest tanio.
No my w sobotę możemy podjechać później. W niedzielę.
Albo w sobotę, albo w niedzielę.
Zobaczymy.
W niedzielę nie, bo w niedzielę zamknięte.
No tak.
Więc podjedziemy niedługo, będziemy dekorowali ten nasz pokój jakoś. Jeszcze nie wiem jak, ale jakoś będzie. Nela. Niestety jest zima i zimno. Ja lubię zimę, ale jest, że jeżeli jestem w górach i jestem na nartach i odpoczywam, to spoko. Jeżeli ma być taka zima jak teraz, czyli ciapa wszędzie, to, to nie, to nie dla mnie. Żeby nie mówić cały czas, że zima jest zła i niedobra, no to w zimę mamy wszystko kolorowe. Są święta, spotkania z rodziną, można sobie wychillować, właśnie pojeździć na nartach, <laughs> o ile jesteście w górach. No i poczuć ten taki klimat świąt.
Co, Nela? Wracamy. Wracamy do domu. Jesteś cała mokra, brudna i się telepiesz. Wracamy do domu, bo tu już zamarzasz. Osoby, które mają psa, wiedzą, jak się spaceruje podczas takich roztopów w zimę, gdy pies lata za piłką, jest wszędzie mokro, a w dodatku jest jeszcze zimno. A tego psa jest ciężko zatrzymać, ten pies mógłby tutaj siedzieć cały dzień na tym dworze, ale już zaczyna zamarzać, więc pora wracać do domu. Tak, wracamy do domu. A, tak, wracamy do domu. Tak, dom. Do domu. Nie piłka, dom. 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 No dobra. No, czasami się zdarza, że jej źle kopnę i zleci z wału, ale jest dzielną psiną i pobiegnie po piłkę. <laughs> No już, już, spokojnie, już. O, tak jak teraz na przykład. To ubranko też się zdjąłem, bo się całe przemoczyło tutaj na tych wałach. Niestety, no jakby nie wiedziałem, że to będzie tak aż bardzo źle wyglądać. Przyjechaliśmy tu jak kawał z drogi jechaliśmy. No i co zrobić? Nie ten teren, nie dzisiaj po prostu. Niedawno się zaczęło wszystko roztapiać, więc myślałem, że już wszędzie się roztopiło, ale niekoniecznie. Jeszcze z dwa dni i może będzie tutaj spokój. Nela, ale piłkę zostaw. Koniec na dzisiaj, chodź. Chodź, Nela, chodź. Tu kolejny zwierz czeka, aż go wpuszczą do domu. Cześć, Lili. Też czekasz na dom, tak? No już idziemy, chodź, chodź, zaraz, się, zaraz idziemy, chodź. No zostaw tą piłkę, idziemy do domu, chodź. Chodź, Nela, chodź. Do domu. No i na dzisiaj to będzie tyle. Dzisiejszy drugi dzień vlogmasa się skończył. I się z wami razem z Nelą żegnamy. Jutro też kolejny dzień będzie, więc jutro zapraszam was na, na odcinek kolejny, na kolejny dzień vlogmasa. Pamiętajcie zasubskrybować kanał, to jest bardzo ważne, razem z dzwonkiem, żebyście dostawali powiadomienia o, o filmach. No i zostawcie pod filmem łapkę w górę, napiszcie, jak wam się tam podobało i widzimy się w następnym dniu, czyli jutro. Pożegnaj.
Powiedz papa. Czek, czek. Au, au, au. Nela, daj głos, daj głos, daj głos, Nela, daj głos, głos. Wstydzię się po prostu. <laughs> Do zobaczenia. Trzymajcie się. Miłego wam dzionka. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć.